Przez ostatnich kilka tygodni w Bibliotece Publicznej realizowano inicjatywę Oli Synowiec i Arkadiusza Winiatorskiego zatytułowaną Kozienicki Klub Podróżnika. Polegała ona na organizowaniu spotkań, podczas których mieszkańcy mieli okazję posłuchać o przygodach i dalekich podróżach różnych ludzi ciekawych świata i porozmawiać z nimi o tym, czego doświadczyli. W poniedziałek trzydziestego września odbyło się ostatnie ze spotkań realizowanych w ramach tego pomysłu, a jego bohaterką była autorka książek, podróżniczka Anna Jaklewicz. Przyjechała do Kozienic, by opowiedzieć o swoim pobycie w Indonezji, zatem o cieniach i blaskach tego kraju, o pięknie i bogactwie przyrody, ale też o problemach, z jakimi się boryka.
Indonezja to jest ogromny kraj, bardzo różnorodny i to mnie właśnie w niej interesuje, bo to jest kraj dwustu pięćdziesięciu milionów mieszkańców, trzystu różnych grup etnicznych, siedmiuset języków, osiemnastu tysięcy wysp, więc mnie ta jej ogromna różnorodność etniczna, geograficzna bardzo pociągała. A po drugiej stronie raju to dlatego, że oprócz tego, że mamy tam piękne wyspy i rajskie plaże, to są też historie i tematy trudne i o nich też piszę i będę dzisiaj opowiadać.
No właśnie, bo poza różnymi opowieściami pani Anny, zgromadzeni mieli też okazję zapoznać się ze wspomnianą książką jej autorstwa.
Tak, to jest książka, która powstawała podczas dziewięciu miesięcy mojej podróży po Indonezji. Pięć tematów, pięć rozdziałów, które dotyczą nie tyle całego kraju, co takiej środkowo-wschodniej części, a przede wszystkim wyspy Sulawesi. Ja w każdym rozdziale z jednej strony piszę o jakiejś grupie etnicznej, oczywiście o swojej podróży, o tym, co w Indonezji piękne, ale też właśnie o tym, co trudne. Poruszam trochę wątków ekologicznych, czyli tematy zaśmiecenia świata, tematy wycinki lasów tropikalnych, co te problemy dotyczą no, także nas, ale gdzieś tam w Indonezji zwłaszcza uderzały mnie one szczególnie mocno, więc poświęciłam im w swojej książce trochę uwagi.
Ola Synowiec i Arkadiusz Winiatorski przyznali, że cieszy ich zainteresowanie mieszkańców tym właśnie projektem.
Wyszło super, zgromadziliśmy stałą, wierną publikę. Sala wypełniona jest praktycznie na każdym spotkaniu, a jakby nie patrzeć, wypadły one na taki czas, że ludzie mało korzystają z kultury, bo mają naturę, bo robiliśmy to w czerwcu, robiliśmy to we wrześniu, więc w takich czasach, kiedy zazwyczaj ludzie wolą gdzieś pójść na działkę, nad, nad jeziorko, na grilla, a jednak ludzi było sporo.
Myślę, że to też było fantastyczne doznanie dla naszych słuchaczy, bo mogliśmy pokazać im troszeczkę szerszy świat, zaprezentować tutaj historię z tych odleglejszych, ale też tych bliższych rejonów. Więc nie ruszając się tutaj z obszaru naszych Kozienic, można było poznać naprawdę kawał świata.
Wszystkie te osoby, które w ramach inicjatywy spotkały się z mieszkańcami Kozienic, są dobrze znane autorom pomysłu.
Te wszystkie osoby, które zaprosiliśmy, poznaliśmy gdzieś na festiwalach podróżniczych i wszystkie te prelekcje, które usłyszeliśmy tutaj, wszystkie te prezentacje usłyszeliśmy wcześniej, więc się śmiejemy, że każda była sprawdzona, że nie zapraszamy byle kogo, także wszystko było słuchane i wybraliśmy takie wisieneczki naprawdę, najlepsze rzeczy, które słyszeliśmy przez te lata obecności na festiwalach podróżniczych.
No ale też prawdą jest, że my się tak naprawdę wszyscy znamy, lubimy, ponieważ ten świat podróżniczy jest bardzo mały, jesteśmy zwarci, dziś inspirujemy się też wzajemnie, rozmawiając, spędzając wspólnie wieczory, szukamy pomysłów na nowe wyprawy, na nowe podróże, e, więc no, świat jest maleńki jak ziarenko kawy, więc pięknie, że troszeczkę tego świata mogliśmy też tutaj pokazać e, mieszkańcom Kozienic.
Na tych spotkaniach nie kończymy rozmów o podróżach. Autorzy inicjatywy wraz z Biblioteką Publiczną wcielają właśnie w życie swój kolejny pomysł.
Zebraliśmy taką cudowną publiczność, nie chcemy tego kończyć razem ze środkami z, z programu, ale będziemy kontynuować Kozienicki Klub Podróżnika i widzimy się już na następnym spotkaniu dwudziestego pierwszego października. Tym razem to ja opowiem o meksykańskim Dniu Zmarłych, także w sam raz przed świętem, przed Dniem Wszystkich Świętych. Ale potem też chcemy zaprosić Kozieniczan, bo wiemy, że Kozieniczanie też podróżują oczywiście, żeby opowiadali oni nam o swoich podróżach w takiej odsłonie lokalnej Kozienickiego Klubu Podróżnika i już taki pierwszy chętny jest, więc na listopad wstępnie jest zaplanowany, ale kto to jest, to jeszcze, e, e, tak, jeszcze, jeszcze sekret.
Za udział i aktywność podczas wszystkich tych spotkań podziękowali zgromadzonym dyrektor biblioteki Monika Piórecka oraz autorzy inicjatywy Ola Synowiec i Arkadiusz Winiatorski. Przypomnijmy, poniedziałkowe spotkanie było częścią inicjatywy oddolnej realizowanej przez Kozienicką Bibliotekę w ramach projektu Blisko pod tytułem Z biblioteką jak z obrazem – Sztuka i tradycja, dofinansowanego ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach realizacji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa.